Jordbro. Małe osiedle w gminie Haninge pod Sztokholmem. Codzienność mieszkańców to pociągi, praca, szkoła, ale też huk, szyby wylatujące w nocy i nieustanne patrole policji. W styczniu tego roku potężna eksplozja w przemysłowej części Haninge. Ciężarówka wysadzona, fala uderzeniowa niszczy elewację. W marcu kolejny wybuch, tym razem przy wejściu do bloku w Handen. Drzwi wyrwane z futryny, mieszkańcy obudzeni głośnym hukiem. A rok wcześniej eksplozja pod blokiem w Jordbro. Policja wskazuje, że był to element brutalnej wojny powiązanej z siecią Foxtrot. To nie są pojedyncze przypadki. To element szerszej układanki. Zorganizowane grupy przestępcze walczą o wpływy, a zwykli mieszkańcy płacą cenę strachem i utratą poczucia bezpieczeństwa. Jordbro to tylko punkt na mapie Skandynawii, ale symbolem staje się coś większego. Jak długo zwykli ludzie mają żyć w cieniu wybuchów?